Kochani, każdy opiekun chce, aby jego pies był zdrowy, pełen energii i cieszył się długim, szczęśliwym życiem. Dlatego warto zadbać nie tylko o odpowiednią dietę i aktywność, ale także o skuteczną suplementację. Linia Eloa to kompleksowe wsparcie dla psów na różnych etapach życia. ELOA Hip and Joint dba o zdrowie stawów i kości, co jest szczególnie ważne dla psów aktywnych i starszych. ELOA Pure Collagen Complex oraz ELOA Power Collagen dostarczają wysokiej jakości kolagen, wspierając zarówno układ ruchu, jak i kondycję skóry oraz sierści. Jeśli zależy Ci na pięknej, lśniącej sierści Twojego psa, sięgnij po ELOA Skin and Fur. Zawarta w nim biotyna, cynk i witaminy z grupy B pomagają utrzymać zdrową skórę i mocny włos. A dla psów, które potrzebują dodatkowego wsparcia odporności, doskonałym wyborem jest ELOA Immunity and Digestion zawierający kolostrum wzmacniające układ immunologiczny i trawienny. Wszystkie suplementy Eloa to połączenie najwyższej jakości składników i nowoczesnej wiedzy weterynaryjnej. Wybierając odpowiednie wsparcie, dbasz o zdrowie swojego psa na długie lata. Odwiedź eloa kropka p l i zamów już dziś.